No hej, witajcie na kanale E V Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku poruszamy temat, na który chyba długo czekaliście, czyli jak uderzony samochód kupić. Więc za mną stoi typowy przypadek samochodu, który trafia do nas dosyć często, czyli tak zwany front impact. I tak naprawdę ja osobiście też mocno preferuję tego typu uszkodzenia ze względu na to, że samochód, który jest uderzony z przodu, a nie jest uderzony zbyt mocno, będzie najłatwiejszy do naprawy. Chodzi o to, że tutaj najwięcej znajduje się elementów, które są przykręcane, e, które można wymienić bez ingerencji blacharskiej, bez konieczności spawania, e, czyli takich jak przednie błotniki, maska, czy ewentualnie tutaj w tym wypadku, zaraz Wam Wiktoria pokaże, akurat były też uszkodzone boczne drzwi, de facto wystarczyło je wymienić i samochód mamy jakby konstrukcyjnie od strony zewnętrznej konstrukcji przywrócony do stanu fabrycznego. Dobrze, i to jest dosyć ważna rzecz, którą teraz Wam Wiktoria pokazuje, czyli samochody uderzone z tyłu. Tutaj trzeba bardzo uważać, bo naprawdę sytuacja, jeżeli chodzi o tylne uderzenia, zmienia się diametralnie w kontekście późniejszej naprawy. I chociażby tutaj mogę Wam pokazać, mamy uszkodzony tylny błotnik. Tylny błotnik to już nie jest taka jednoznacznie prosta naprawa w większości wypadków. W tym wypadku akurat może się uda ten błotnik wyprowadzić. Natomiast normalnie wiąże się to z tym, jeżeli chcielibyśmy to naprawić oczywiście prawidłowo, że musimy wymienić cały, całe poszycie tego błotnika. No i tutaj nie obywa, nie obędzie się bez cięcia i spawania. I nitowania oczywiście i klejenia. Także to jest podstawowa różnica pomiędzy przodem a tyłem. Dodatkowa różnica pomiędzy tyłem a przodem jest taka, że z tyłu elementy konstrukcyjne są dużo bardziej narażone na ewentualne zniszczenia. E, pokażemy też Wam przebitki z materiału, gdzie naprawialiśmy Y, który był uderzony w tylnego kasta, e, gdzie musieliśmy użyć specjalnych reparaturek do tego celu, aby móc tego kasta naprawić. E, tylny kast niestety nie ma czegoś takiego, jak znajduje się z przodu, czyli strefy zgniotu. Inaczej, strefa zgniotu istnieje, natomiast ona jest dużo inaczej naprawialna. O, tak bym to delikatnie określił, niż jest to z przodu. Z przodu mamy po prostu zwykłe puszki, co pokażę Wam zresztą, jak przejdziemy do naszego drugiego pomieszczenia. Mamy takie puszki, które się po prostu zgniatają. I one są wykręcane. To jest bardzo ważne, że z przodu większość elementów do pewnego momentu, czyli jeżeli impact nie jest zbyt mocny, te puszki są po prostu wykręcane, możemy je wymienić, możemy wymienić błotniki, możemy wymienić maskę, belki, mocowania i te wszystkie elementy, które tam są, które się znajdują pod przednią maską, możemy normalnie wymienić i po prostu samochód ponownie uruchomić. W tym wypadku niestety bardzo często musimy wchodzić w naprawy strukturalne i naprawy, naprawy blacharskie. Dobrze, tutaj mam dla Was przypadek samochodu uderzonego przodem, aczkolwiek takiego, który się nie nadawał do naprawy. Jednak użyję go troszeczkę jako przykładu, żeby pokazać, co tak naprawdę przy uderzeniu przednim się psuje. Oczywiście tutaj macie ewidentną, ewidentne uszkodzenie strukturalne i to dosyć mocne. I te, oczywiście jak takie coś zobaczycie, to już raczej starajcie się unikać zakupu takiego pojazdu. Dodatkowo, Wiktoria, jakbyś mogła pokazać, tutaj jest bateria od tego samochodu. Myśmy ją sprawdzili, ona jest bezpieczna, natomiast jak widzicie, ta bateria też została uszkodzona. Normalnie taka bateria jest po prostu do wyrzucenia. I na pewno nie można takiej baterii ponownie zamontować do samochodu. Jedyne, co możemy zrobić, to tą baterię rozmontować, wyciągnąć z niej moduły i przełożyć do sprawnej, nieuszkodzonej obudowy. Natomiast to zostawiam z boku. Chciałem Wam pokazać tą część. Tak naprawdę to jest ta część tego samochodu, która dostała tylko część tego uderzenia przedniego, bo samochód ewidentnie dostał w lewą stronę. I tutaj macie strefę zgniotu. To jest właśnie strefa zgniotu, czyli ten element, który jest przykręcany na te cztery śruby. To jest element, który przenosi na siebie pierwsze uderzenie. Takich elementów jest więcej, ja Wam pokażę to później na innym samochodzie, natomiast na dole mamy dwa takie solidne elementy, po, po jednej i po drugiej stronie. Ja Wam po, oczywiście pokażę je jako części. E, także zaraz przejdziemy do drugiego samochodu. Dobrze, teraz znajdujemy się przy naszym wiecznie, nie, wiecznie niekończącym się projekcie Phoenix. Jest to samochód Tesla Model trzy, która była uderzona centralnie. E, myśmy już wymienili akurat dolny wózek, bo dolny wózek też był zniszczony. Akurat ten samochód był poważnie uszkodzony. E, natomiast nie aż tak poważnie jak ten, który widzieliście przed chwilą. E, myśmy specjalnie taki samochód kupili, żeby troszeczkę sobie jakby też nakręcić takiego materiału i kontentu dla Was, także on będzie się e, z czasem pojawiał. Natomiast na co chciałem zwrócić Waszą uwagę, to są właśnie strefy zgniotu, bo tutaj możemy zobaczyć już je wszystkie. E, tutaj mamy właśnie górne strefy zgniotu e, i to wygląda tak w momencie, kiedy to jest niezamontowane na samochodzie. Czyli to jest taka puszka aluminiowa, która po prostu też ma taką konstrukcję e, trójwymiarową i ona po prostu przejmuje na siebie impact w momencie uderzenia. Dodatkowo tutaj na dole też znajdują się takie puszeczki, jak widzicie, one są też specjalnie tutaj nacięte, czy tak zagniecione, żeby one też się składały w, do środka i przyjmowały impact uderzenia. Oczywiście to nie jest cała, cała część tej struktury bezpieczeństwa. Dodatkowo znajduje się tutaj taka belka. Ja już nie pamiętam, czy teraz wsadzam ją do góry nogami, czy nie, także w razie czego proszę mi wybaczyć, ale generalnie chodzi o to, że ona też bierze na siebie część uderzenia w momencie, kiedy oczywiście nie mamy uderzenia centralnie w, w strefie zgniotu. Także to też jest dodatkowy element usztywniający, a przy okazji jest to też część systemu bezpieczeństwa strukturalnego. Ponadto mamy taki oto element, e, nazywany jest on w Tesli Ankle Catcher. E, on służy do tego, żeby chronić e, niższe partie ciała de facto przechodnia w momencie impaktu, e, a dodatkowo to służy do tego, znaczy wzmacnia strukturalnie nam dolną część zderzaka. Nie jest to element, który jest wydatnie, zwiększa jakby samą wytrzymałość konstrukcyjną. On spaja, jak widzicie, te dwie mniejsze strefy zgniotu, a dodatkowo służy też jako część mocowania do wiesza-, wieszaka akcesoryjnego, który później Wam pokażę. Także to jest ta jakby podstawowa struktura bezpieczeństwa i wytrzymałości w samochodzie takim jak Tesla właśnie Model trzy czy Tesla Model Y. I tutaj chciałem Wam też bardzo mocno zwrócić uwagę na to, że jeżeli, tak jak pokazywałem Wam wcześniej, jeżeli zobaczycie, że cokolwiek dzieje się tutaj dalej, to wtedy musicie już bardzo mocno rozważyć, czy chcecie taki samochód kupić.
Często też zdarzają się samochody uderzone od góry, czyli takie, które wjechały na przykład pod przyczepę albo pod jakąś ciężarówkę i wtedy też musicie bardzo mocno zwrócić uwagę na to, co się dzieje z konstrukcją. Samochód uderzony w ten sposób wygląda z reguły bardzo fajnie na zdjęciach, czyli ma po prostu ściągniętą maskę, maska wybija nam przednią szybę, ale i ewentualnie uszkadza lampy i błotniki. Natomiast jak patrzymy pod spód, to wydaje nam się, że tutaj wszystko jest ok. Natomiast nie do końca tak jest, bo wtedy bardzo często dostają te o kielichy, tak, czyli te elementy nośne. I też trzeba na to bardzo zwrócić uwagę, jeżeli macie możliwość, to sprawdźcie, w jakim one są stanie. Te właśnie elementy, mówię tutaj o tym, o tym, czy o tym, a też w szczególności bardzo mocno o podszybie. Jeżeli jest uszkodzone podszybie, to ta naprawa naprawdę będzie bardzo trudna. Także zwracajcie na to uwagę. Mam tutaj e, przykład właśnie tego wieszaka akcesoryjnego, który jest częścią, już nie konstrukcji, tylko jakby częścią tego całego, całej organizacji wnętrza e, w Tesli. To jest akurat albo od Y, od Tesli, albo od Tesli poliftowej, bo nie jestem w stanie tutaj tego dopasować. Natomiast nie będę już szperał po regałach, chodzi tylko o to, żeby Wam pokazać koncepcję. E, to urządzenie znajduje się de facto e, tutaj. Opiera się po jednej stronie na tych tutaj kształtownikach, na tych elementach konstrukcji wewnętrznej, fartucha wewnętrznego, a na dole, tak jak mówiłem, na tych strefach zgniotu. Aczkolwiek tutaj to nam nie pasuje, no bo jest to po prostu od innego samochodu. Natomiast to jest ten wieszak akcesoryjny, na którym z kolei później wieszamy e, zamek i na przykład kładziemy też e, wannę. Wannę macie tutaj akurat też, która też wam może to pokazać. E, to nie odpowiada z, jakoś mocno za <clears throat> wytrzymałość konstrukcji. Za wytrzymałość konstrukcji oczywiście odpowiadają te elementy metalowe, które Wam e, przed chwilą pokazywałem. E, I teraz wracając do tego, na co zwrócić uwagę, no to jeszcze raz powtórzę. E, uderzenia przednie, takie, gdzie ich jakby zakres strukturalny kończy się na strefach zgniotu. Trzeba bardzo na to zwrócić uwagę. To są bardzo dobre uderzenia, bo tutaj tak naprawdę niewiele trzeba zrobić, żeby to naprawić. Bardzo, bardzo mocno należy zwrócić uwagę na koło. Bardzo często zdarzają się tak zwane undercarriage, czyli uderzenia spod spodu. I tutaj bardzo mocno trzeba zwrócić uwagę na to, co się działo z kołem lub co się działo z baterią. Jeżeli widzicie, że koło jest bardzo mocno przestawione i weszło nam poza obręb nadkola, to musicie przyjąć założenie, że bateria jest uszkodzona, a przynajmniej kanały wodne, ja zaraz Wam znowu wrócimy do baterii, pokażę Wam dokładnie, o co chodzi. Także bardzo mocno zwracajcie na to uwagę. Jeżeli jesteście w stanie zdobyć zdjęcia lub jesteście w stanie sprawdzić sami organoleptycznie, zajrzyjcie pod baterię. Mocne uszkodzenia baterii, czyli obudowy baterii, takie, które <clears throat> są większe niż jeden centymetr, to są już bardzo, one stanowią bardzo duże niebezpieczeństwo. Tego przede wszystkim oczywiście ten samochód już nigdy nie będzie miał gwarancji. Jeżeli pojedziecie z tym, z czymś takim do Tesli, to zostaniecie prawdopodobnie absolutnie wyśmiani. Natomiast druga sprawa jest taka, że niestety takie głębsze wgniecenia obudowy baterii powodują, że to może już mieć wpływ na to, jak będą zachowywały się moduły i cele. Dobrze, i teraz na przykładzie znowu tej naszej nieszczęsnej baterii chciałem Wam pokazać kwestię związaną z króćcami wodnymi i z tym, jak zachowuje się przednie koło. Tutaj są te króćce, widzicie? Tutaj, tutaj, tutaj i jeszcze jeden po tamtej stronie.
Szczególnie te króćce, które są najbliżej jakby zewnętrznej strony pojazdu, one są po prostu narażone na uszkodzenia w momencie, kiedy koło nam się bardzo mocno cofnie. I wtedy, jeżeli taki króciec jest złamany, istnieją dwa ryzyka. Pierwsze ryzyko jest takie, że niestety, żeby w ogóle tą baterię przywrócić do życia, jeżeli będziemy chcieli to zrobić, musimy ten króciec wymienić. Niektórzy naprawiają to jakimiś poksipolami, wkręcają tam jakieś rurki. Słuchajcie, to jest bez sensu, nie róbcie takich rzeczy, zdecydowanie lepiej poszukać takiego króćca na rynku wtórnym, otworzyć baterię i po prostu wymienić to, żeby było porządnie. Ale dużo większe ryzyko związane jest z tym, że jeżeli taki króciec jest pęknięty, na przykład w środku, to mamy ciecz chłodzącą w środku baterii i wtedy ten samochód będzie dla Was utrapieniem, a nie fajnym nabytkiem. Także raczej starajcie się tego typu pojazdów unikać, bo jeżeli nie macie przy sobie komputera lub nie jesteście w stanie dojść do komputera, to nie będziecie w stanie sprawdzić, jak wygląda izolacja w tym pojeździe. Także zdecydowanie unikałbym takich, tego typu wypadków, tak jak i unikałbym tego. I tutaj chciałem jeszcze, jak już jesteśmy znowu przy tej mocno uderzonej Tesli, pokazać Wam też sprawy, kolejne sprawy trudne do naprawy. I teraz zapraszam tutaj, żeby pokazać Wam, jakby, co się może wydarzyć, jeżeli źle kupicie samochód. Widzicie, tutaj jest zagięta cała podłoga. I tu mamy zagięty fartuch. I ten samochód naprawdę, uwierzcie mi, żeby go naprawić, trzeba byłoby wydać takie morze pieniędzy, że opłacalność tego zakupu byłaby żadna. Dobrze, teraz też na podstawie tej Tesli Model trzy, jak i Casta, który mamy tutaj od Tesli Model Y, postaram się Wam wyjaśnić, dlaczego jednak unikałbym zakupu samochodu uderzonego w tył. W przypadku OneCasta sprawa jest o tyle łatwiejsza, że OneCast jakby w sobie zawiera wiele elementów, więc ewentualna naprawa OneCasta, jeżeli nie jest za bardzo zniszczony, jest troszeczkę łatwiejsza wbrew pozorom. Natomiast w sytuacji Tesli Model trzy musicie zobaczyć, jak bardzo dużo elementów jest tutaj ze sobą zespolonych. I fartucha, i fartucha wewnętrznego, i jednocześnie też konstrukcji, e, nazwijmy to wytrzymałościowej, tak? Czyli tej belki tutaj, która ma służyć jako strefa zgniotu. Jest ona niestety praktycznie zintegrowana ze wszystkimi tymi elementami konstrukcyjnymi, więc w momencie zagniatania się tego wszystkiego bardzo dużo elementów podlega wymianie. E, I to musicie sobie zobaczyć też w manualu Tesli, naprawdę bardzo dużo tych wszystkich tutaj jest takich elementów, które dodatkowo się kupuje osobno. Co powoduje duże zamieszanie, bo czasami nawet ciężko jest spamiętać i wiedzieć, które elementy będą do wymiany w momencie, kiedy kupujemy samochód. <clears throat> Nam też się zdarzyło parę razy takie sytuacje, że kupiliśmy bardzo dużą ilość części, a w momencie wymiany okazywało się, że brakuje nam jakiegoś jednego elementu. E, dlatego jest to bardzo skomplikowane, a dodatkowo też kosztowne. Także ja bym, ja zdecydowanie, jeżeli jest bardzo mocny impact tylny, raczej bym odradzał. Na co bym się ewentualnie skusił? Skusiłbym się na uderzenie centralne w tył. Wtedy, kiedy mamy zagniecioną klapę i mamy zagnieciony, zagnieciony ten tutaj fartuch. Szczególnie w Tesli Model Y, i to o tym nie wiem, czy będę, będę Wam w stanie to pokazać później na przebitkach. Natomiast <clears throat> i w Tesli Model Y, i w Tesli Model trzy A ja sam osobiście naprawiałem to w Tesli Model S kiedyś, w swojej własnej. Ta naprawa akurat nie jest szczególnie trudna, bo tak naprawdę ten element, on jest tutaj podwieszony, przyklejony i przynitowany, więc de facto wystarczy go odnitować, to znaczy akurat tutaj odwiercić, wnitować nowy, przykleić, przykleić i wnitować tak naprawdę i wszystko mamy w porządku. Jeden bardzo istotny warunek, jeżeli te strefy zgniotu i te tutaj o płyty nie zostały zbyt mocno uszkodzone. Mówię o tych płytach, na których to się wszystko opiera. Jeżeli uszkodzenie było centralne, to tak naprawdę ta naprawa będzie dosyć łatwa, bo de facto będziemy musieli wymienić tylko klapę i będziemy musieli wymienić tylko ten element i wtedy mamy samochód praktycznie gotowy do jazdy. <clears throat> Natomiast nie jest to za częste uszkodzenie. Kolejna rzecz, która mogłaby być ciekawa, to są uszkodzenia tutaj, w tą strefę. Jeżeli uszkodzenie jest tutaj w tył, to oczywiście mamy do wymiany błotnik, oczywiście mamy do wyprostowania lub do wymiany niektóre elementy wewnętrznego fartucha, ale wciąż e, samochód raczej nie jest zbyt mocno uszkodzony. Tak, mamy uszkodzony oczywiście zderzak, no bo tutaj normalnie znajduje się zderzak, mamy pewnie uszkodzone parktroniki, bo one tutaj też się normalnie znajdują. Natomiast tak naprawdę cała ta naprawa, jeżeli, jeżeli uszkodzenie nie dochodzi do portu wysokiego napięcia, czy do portu ładowania, to ona ciągle jeszcze wydaje się w miarę atrakcyjna. Tutaj mamy z kolei kasta z Tesla Model Y, już tej, która jest produkowana e, na przykład właśnie w Giga Berlin. Akurat dokładnie to jest z takiej Tesli. E, I tutaj jak widzicie, e, to też Wiktoria, jeśli mogłabyś pokazać, tu mamy strefy zgniotu. Czyli to, co przed chwilą Wam pokazywałem w Tesli Model trzy, co składa się z, wie, z, wie, z, wie, z wielej ilości elementów, tutaj wszystko zawiera się w tym jednym elemencie konstrukcyjnym. I jeżeli ta strefa ulegnie uszkodzeniu, i my mamy taki film, gdzie u nas to było naprawiane, i, i uszkodzenie nie dojdzie dalej niż do tego momentu, to jesteście w stanie ten element wyciąć. Jest taki manual do tego i wstawić zgodnie z procedurą Tesli w miejsce tutaj. Tak? W miejsce, które musicie oczywiście dokładnie odmierzyć. E, tutaj na szczęście to miejsce de facto jest pokazane. E, to możesz też, Wiktoria, pokazać. Czyli część uszkodzoną kasta jesteście w stanie wymienić. Dodatkowo można też kupić, jeżeli uszkodzenie nie było zbyt mocne, to co Wam mówiłem, czyli jeżeli ta płyta ulegnie odgięciu, uszkodzeniu, a sama konstrukcja nie ulegnie uszkodzeniu, ta część jest wymienialna. Jak widzicie, ona tutaj jest przykręcana na dwie śruby z tej strony, dwie śruby z tej strony. Można ją odkuć, odbić, tak? Ona też jest oczywiście przyklejona i można wstawić następną. I te części też można osobno kupić. Natomiast jeżeli kast zostanie uszkodzony ponad to, czyli jakby uszkodzenie dojdzie troszeczkę dalej, czyli wejdzie tutaj nam w strukturę, tutaj będziemy mieć gdzieś pęknięcia, czy jakieś takie bardziej poważne uszkodzenie, samochód jest bardzo trudny do naprawy. Oczywiście można kupić całego kasta tak jak ten, natomiast musicie sobie zdać sprawę, że większość elementów, które, wszystkich elementów zewnętrznego i wewnętrznego fartucha w szczególności wewnętrznego, są mocowane, nitowane do tego, do tego elementu. Także tej pracy będzie wcale nie mało i ona na pewno tania nie będzie. Dlatego znowu polecam bardzo mocno, znaczy polecam. Jeżeli mielibyście kupować samochód powypadkowy, to zdecydowanie lepiej kupić Front Impact. E, dlatego wrócimy jeszcze na chwilę do naszej Tesli Model trzy z projektu Phoenix. Bardzo często, kiedy macie Front Impact e, i jest on troszeczkę mocniejszy, no to oczywiście też od cofania się maski macie uszkodzoną przednią szybę. Na szczęście przednia szyba akurat w tej chwili nie stanowi dużego problemu. Znowu, jeżeli chcecie samochód do jeżdżenia, niekoniecznie zależy Wam, żeby wszystko było w oryginale e, i chcecie zrobić to raczej po kosztach, to są szyby akcesoryjne, zamienne, które też mamy w swojej ofercie i w tej chwili cena takiej szyby już nie jest tak gigantyczna jak kiedyś, bo kiedyś były dostępne tylko oryginały. No i tu muszę nadmienić, że taka szyba to już jest koszt w okolicach trzech tysięcy złotych co najmniej, plus oczywiście wymiana. E, należy unikać samochodów, w których mają uszkodzone tą górną szybę. Ta szyba jest trudniejsza do zdobycia, e, używana, e, zamiennika chyba na tą chwilę jeszcze nie ma, a oryginał jest re- relatywnie bardzo drogi. Także tutaj bardzo mocno też zwracajcie na to uwagę. No i elementy takie jak drzwi. E, tutaj też muszę Wam zwrócić uwagę na sposób uszkodzeń. My akurat takiego samochodu tutaj nie posiadamy, ale chciałbym tylko Wam wskazać bardzo mocno, czego należy unikać. Należy, należy, albo ja bym unikał, o może w ten sposób, pojazdów, które mają uszkodzone słupki w sposób wydatny. Bo uszkodzenie słupka oznacza, że musicie już to wszystko doginać, prostować i to nigdy już nie będzie takie jak w oryginale. Więc jeżeli macie uszkodzone drzwi i widzicie, że są uszkodzone raczej mocno, to dobrze jest zajrzeć pod spód i, za, i zobaczyć, co się dzieje na słupkach. Na słupkach, na progach, bo to są elementy, które później też e, są odpowiedzialne za wasze, wasze bezpieczeństwo. To są elementy wytrzymałościowe. Jak widzicie, konstrukcyjnie one są już tutaj pozaginane, żeby zwiększyć ich wytrzymałość. Także każda naprawa będzie powodowała, że one już nie będą miały tej oryginalnej wytrzymałości. Więc drzwi jak najbardziej tak. Jeżeli drzwi są uszkodzone, szczególnie jeżeli są zdarte zewnętrzne fartuchy, zgięte, połamane, tak jak mówiłem, w tej chwili rynek zamiennika jest bardzo szeroki. My to mamy w, w, w notorycznej dostępności i bardzo często takie naprawy dla Was też robimy na zamiennikach. Oczywiście musicie też zrozumieć, że zamienniki nie mają jakości oryginału i czasami zdarzają się pewne odstępstwa, jeżeli chodzi o spasowanie, ale znowu, jeżeli szukacie samochodu do jazdy, który ma być naprawiony budżetowo, no to niekiedy trzeba się na pewien kompromis zgodzić. Chciałem Wam zwrócić jeszcze uwagę na jedną rzecz, to przy okazji cały ten element zespolony chłodniczo e, klimatyzacyjny odkładam na bok, natomiast co chcę Wam pokazać? Chcę Wam pokazać na przykład właśnie też, co się wydarzy, jeżeli samochód jest za mocno uderzony w przód. E, bo ja to tak strasznie chwalę te samochody uderzone w przód, ale trzeba bardzo uważać, żeby też się nie wbić w cudzysłowiową, w cudzysłowiową minę, przepraszam. A mianowicie ten samochód akurat był bardzo mocno uderzony centralnie. E, nie dosyć, na początku na, naprawdę na zdjęciach nie wyglądał źle. Koła wyglądały w miarę prosto, my nie mieliśmy okazji zobaczyć tego, co się dzieje pod spodem, ale podjęliśmy takie ryzyko. Poza tym, tak jak mówiłem, dla nas akurat kwestia związana z rentownością tego projektu nie miała takiego dużego znaczenia. E, okazało się, jak samochód przyjechał, że samochód był bardzo uderzony mocno tutaj i wózek był zagięty.
To spowodowało, że też jedna z tych stref zeszła się trochę w tą stronę, więc ta strefa była już prostowana. Czyli ta część nośna strefy zgniotu była już zgięta. Dodatkowo, jak widzicie, cały, wszystkie akcesoria, które były w środku, zostały zniszczone. I co ważne, kompresor klimatyzacji, zespół zbiorniczka wyrównawczego ze wszystkimi pompami i wymiennikami ciepła, jak i oczywiście cały zespół chłodnicy klimatyzacji, tam skraplacza klimatyzacji, chłodnicy wody i obudów. I całe to wyposażenie to są dosyć spore pieniądze. Nawet jeżeli kupujemy to w zamiennikach, to wciąż są duże koszty, także bardzo mocno zwracajcie na to uwagę. I jeszcze raz podkreślam i przypominam, jeżeli, im, jeżeli uderzenie przednie, jedna strona, to akurat mamy jeszcze nieprzekręcony błotnik, albo druga strona. Jeżeli uderzenie jest bardzo mocno skierowane i widzicie, że impakt tak się rozchodzi, że uderza w tą strefę zgniotu, jest prawdopodobieństwo, że macie bardzo dobrze trafiony zakup. Nam się wcześniej tak udawało, w tym wypadku akurat, tak jak mówię, też i trochę celowo szukaliśmy bardziej zniszczonego samochodu, żeby móc dla Was nakręcić jakiś tam materiał. Także ten materiał też zobaczycie, materiał z odbudowy tego samochodu, jak będziemy już publikować projekt Phoenix oparty właśnie na tej Tesli Model trzy. Abstrahując, co jest bardzo ważne? Ważny jest też układ S R S. E, może się okazać, jeżeli dokonacie złego zakupu, że po, jeżeli będziecie chcieli, a ja akurat bardzo mocno to sugeruję i zwracam na to uwagę, odtworzyć system S R S, przynajmniej na elementach używanych. I jeszcze raz powtarzam, elementy regenerowane to jest najgorsze możliwe rozwiązanie. Ja wiem, że to kusi, bo koszty są dużo mniejsze, ale ryzyko, jakie ponosicie, a szczególnie jeżeli wy macie jeździć tym samochodem, wasza żona czy wasze dzieci, ryzyko z tym związane jest za duże. Nie ryzykuje się życia dla takich pieniędzy. Ale różnica jest kusząca. Chociażby deska, <clears throat> na której zamontowana jest poduszka pasażera. Jeżeli poduszka pasażera jest wystrzelona, to taka deska to jest wydatek paru tysięcy złotych. Mówię o używanej lub nowej z Tesli. Nowa z Tesli to jest koszt około pięciu tysięcy złotych. Dodatkowo oczywiście trzeba kupić poduszki. Poduszka kierowcy na szczęście w aftermarkecie jest dosyć łatwo dostępna. Kurtyny łatwo są dostępne, napinacze bardzo łatwo są dostępne, jak i pasy. I tutaj akurat ten wydatek nie jest jakoś szczególnie duży, natomiast poduszka, deska i poduszka pasażera to jest bardzo duży wydatek, także trzeba na to zwrócić uwagę. Jeżeli macie te elementy wystrzelone, to zwróćcie, jakby inaczej, musi być to odzwierciedlone w cenie samochodu. Czyli jeżeli kupujecie taki samochód, musi być wydatnie tańszy, bo znalezienie takiej deski nawet teraz jest bardzo trudne w używce. Z reguły są to deski amerykańskie, które wbrew pozorom nie pasują do wersji europejskich. Są tanie, nie, nie ukrywam, deski amerykańskie są tanie, natomiast nie pasuje do nich listwa europejska i nie pasuje europejski schowek. Więc albo czeka Was przerabianie lub adaptacja amerykańskich elementów do europejskiego samochodu. Więc podsumowując ostatecznie to, co chciałem Wam przekazać w tym filmie, jeżeli ja bym szukał dla siebie uszkodzonej Tesli, to szukałbym Tesli uszkodzonej w przód, w prawą lub lewą stronę, nie za mocno, ewentualnie uszkodzenia, które by przechodziły na drzwi przednie i drzwi tylne.
Pogodziłbym się z uszkodzoną maską, pogodziłbym się z uszkodzoną szybą. Unikałbym bardzo silnego undercarriage, czyli bardzo mocno cofniętych kół e, lub jakichś takich uszkodzeń, które byłyby widoczne na progach. To mogłoby oznaczać, że mamy już problem z baterią, a ten problem to jest problem praktycznie dyskwalifikujący, jeżeli cena nie jest bliska zeru. E, raczej unikałbym tylnych uderzeń, jeżeli nie, jeżeli, oprócz tego przypadku, który Wam opisywałem, czyli tego centralnego uderzenia, gdzie mamy wgniecioną wannę. E, szczególnie w Y jest to interesująca opcja, bo wanna, e, całe, całe wnętrze wanny jest plastikowe, jest po prostu odkręcane, e, więc naprawa jest relatywnie łatwa, a są już zamienniki, które są w niskich cenach. Więc jeszcze raz, uderzenia przodne, przednie, przepraszam, uderzenia przednie, lewa, prawa strona, uderzenia tył, centralne, e, uszkodzenia boczne, ale nie za głębokie i unikałbym uszkodzeń e, samochodów z uszkodzonymi słupkami. Oczywiście unikałbym też samochodów, które mają wystrzelony cały system S R S. W szczególności zwracam uwagę na dashboard, czyli na deskę rozdzielczą z wystrzeloną poduszką pasażera, bo tutaj koszt jest bardzo duży. A ja jeszcze raz przypominam i silnie na to zwracam uwagę, nie używamy regenerowanych systemów S R S, bo to jest całkowicie, całkowity nonsens i mamy już dwa przypadki, o których wiemy, gdzie ten system po prostu nie zadziałał poprawnie. Na szczęście nikomu się nic nie stało, ale nie warto ryzykować życia. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za lajkowanie, oglądanie, subskrybowanie naszego kanału. Zapraszam na więcej. Wspierajcie nas dalej. Cześć!